Pan Maciej Maciak.
Jako lider ruchu dobrobytu i pokoju nie mogę i nie chcę popierać jakiejkolwiek formy militaryzacji. To jest przyczyna wszelkich wojen. Państwo politycy partii sejmowych zachowują się jak prymitywny człowiek, który mając problem, bo jego zdolności intelektualne są słabe, wybiera rozwiązanie siłowe i daje komuś w mordę. Przepraszam, to jest powszechnie uznane słowo. Wojną, jakąkolwiek wojnę można ominąć ceną jednego czołgu, odpowiednio te pieniądze wykorzystując. Jeżeli ktoś jest słaby w dyplomacji, to zbrojenia nie pomogą. Poza tym nie zgadzam się z tym, większość z Państwa jest wykształcona i zna z historii, że rekruta to się brało z państw podbitych, żeby go wykorzystywać w następnych wojnach w cudzym interesie. Nie jakiejkolwiek militaryzacji. To obciąża budżet.
Bardzo dziękuję za tą odpowiedź, ponieważ jesteśmy w połowie. Ja przypomnę e, Państwu.
Proszę Państwa, mnie poraża hipokryzja tych głównych partii w Polsce. Raz mówią, że nie wolno wpuszczać, potem wpuszczają, ci mówią, że trzeba wpuszczać, a teraz mówią, żeby nie wpuszczać. A tak naprawdę to zjawisko migracji ludzi na planecie jest wystymulowane przez wielki kapitał. Im we wszystkich krajach, na wszystkich kontynentach, może poza wyjątkiem japońskim czy Izraela, ci ludzie są po prostu potrzebni do pracy w ich zakładach, gdzie stanowią tańszą siłę roboczą i o tym nikt nie mówi. Zjawisko migracji jest ponad właściwościami polskich polityków, którzy jakoś wielkiemu kapitałowi nie potrafią się przeciwstawić, więc póki nie zmienimy chociażby prezydenta, to zjawisko migracji będzie tematem sporów politycznych i też źródłem problemów polskich rodzin, które z tego tytułu nie mają godziwie płatnej pracy.
Bardzo dziękuję. Czas na...
Promowanie energetyki atomowej jest to promowanie interesów takich firm jak Westinghouse. Promowanie budowy nowych sieci przesyłowych jest promowaniem systemu giełdowego, od którego teraz mamy kupować energię, która de facto może być z Rosji. Ja jestem wielkim fanem odnawialnych źródeł energii, ale te bajki o tym, że czekają nas wielkie inwestycje w O Z E, to ja już słyszę od kilkudziesięciu lat. Proszę Państwa, a dzień w dzień polscy przedsiębiorcy mają problemy z kosztami utrzymania własnych firm. Dziś potrzebna nam jest, dopóki nie stworzymy tego wspaniałego O Z E z wizji, reanimacja w postaci zakupu energii tam, gdzie się da, dla reanimacji polskiego przemysłu. Najtańsze promocje są w Rosji, niektóre kraje europejskie to stosują. A poza tym można zmienić przepisy, sąsiad sąsiadowi może sprzedawać prąd. Po co ten monopol?
Karol Nawrocki.
Dużo wysiłku nas kosztowało to, żeby się tu w ogóle dostać, a zrobiliśmy to, żeby nie był to teatr dwóch aktorów, bo na to się zapowiadało. To mam pytanie do pana Maciaka, mianowicie, kim pan jest?
Nie dosłyszałem.
Kim pan jest?
Eee, po, proszę bardzo, Polak mały, e, być może z poziomu pana e, ilości subskrypcji jako youtubera to, e, to, to nic e, i pan nie zauważa.
Mamy pytanie, bardzo prosimy o odpowiedź. Pan Maciej Maciak.
E, ale tak sobie pomyślałem, bo jednak no, pełni pan funkcję może nie dziennikarza, bo ja jestem dziennikarzem, ale bardziej prezentera, który to zawód też się zalicza do dziennikarstwa i opowiada pan e, światu, Polakom, jak wygląda życie, a nie wie pan, kim jestem? To jest bardzo ciekawe, bo e, od dwa tysiące przynajmniej trzynastego roku prowadzę działalność na tym pana ulubionym YouTubie i poprzednie kanały moje miały y, znacznie większą oglądalność niż kanały osób, które zapewne pan zna. Być może, że to, że jestem z prowincji, jak większość Polaków, decyduje, że pan zadaje takie pytanie. To, e, to dużo mówi o pana sumieniu.
Teraz pytanie pani Maciak. Bardzo proszę.
Miałbym wiele pytań do niemal wszystkich tutaj kandydatów, ale mam pytanie do e, szanownej pani marszałek Biejat. E, czy pani zdaje sobie sprawę z tego, gdy reprezentuje pani Lewicę, e, od czego w ogóle wzięła się Lewica i czy pani wie, że Lewica zawsze była przeciwko militaryzacji i wojnom? Kiedy się przedzierzgnęliście? Nasuwa się pytanie, co na was tak podziałało? Bo nie wierzę, że pieniądze, prawda?
Pani Magdalena Biejat, odpowiedź.
Lewica przede wszystkim, ta, którą ja reprezentuję, to lewica patriotyczna, lewica, której zależy na tym, żeby Polska była bezpiecznym domem dla nas wszystkich. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach to oznacza, że jeśli chcemy pokoju, musimy szykować się na wojnę. Ale oznacza to również, że naszym obowiązkiem jako lewicy w Polsce i w Europie, i taką informację przynoszę nie tylko z polskiej lewicy, ale także z moich wizyt w Brukseli i rozmów z lewicą europejską, jest zadbanie o to, żeby nigdy wydatki na obronność nie były pretekstem, żeby ciąć wydatki na państwa bezpieczeństwo dnia codziennego. Żeby nigdy nie było tak, że wydatki na obronność będą pretekstem, żeby ciąć pieniądze na ochronę zdrowia, na mieszkania, na, na wydatki socjalne, na pensje dla budżetówki, na naszą naukę. Ponieważ dla nas jest jasne i oczywiste, że bezpieczeństwo i odporność naszego kraju i naszej gospodarki to inwestycje przede wszystkim w ludzi. I naszym obowiązkiem tutaj, i tak go rozumiemy zarówno w rządzie, jak i w parlamencie, jest zadbać o to, żeby nikt o tym nie zapomniał.
Proszę Państwa, moja odpowiedź nie będzie taka banalna jak moich przedmówców i domyślam się tych, którzy będą po mnie opowiadali, gdzie najpierw pojadą, polecą złożyć hołd. Jeżeli mam być prezydentem tak na poważnie, to będę musiał używać narzędzi, jakie ma prezydent do zapewniania nam bezpieczeństwa tego faktycznego, jak i też ekonomicznego. A to najprawdopodobniej wielu się nie będzie podobało. Ostatni przypadek pana Ryana Wesleya Routha to niedoszły zamachowiec prezydenta Trumpa. O tym się rozpisują media zachodnie, w Polsce nie słyszałem. E, udowadnia, że pan Ryan Wesley Routh pojechał na Ukrainę kupić granatnik Stinger, tym się strąca samoloty. Więc jeżeli chodzi o moją pierwszą wizytę, to najprawdopodobniej nigdzie. Zobaczymy, komu pierwszemu zależy, niech przyjedzie do Polski. Ja będę do, do, dopilnowywał dobrego prawa.
Dziękuję. Teraz Marek Jakubiak.
Państwa, my ludzie dobrej woli na całym świecie rozumiemy się bez słów. Poza tym kontakty prezydenta z innymi przedstawicielami krajów i tak muszą odbywać się przy tłumaczu, są protokołowane, a znajomość języka to chyba tylko po to, żeby coś za kulisami uzgodnić, prawda? Tu po części zgadzam się z panem Jakubiakiem. Zdawałem na egzaminach na studia język angielski, rozumiem ten język, nie odważę się płynnie dyskutować. To samo dotyczy języka rosyjskiego, a jeżeli chodzi o moją sytuację, to w swojej publicystyce prosiłem o głosowanie na obecną administrację w Stanach Zjednoczonych. Nigdy nie obrażałem też drugiej potęgi świata, czyli Rosji. Twierdzę, że Chiny prowadzą perfekcyjną politykę, więc z każdym się dogadam. Tego nie mogą powiedzieć moi kontrkandydaci, którzy ze wszystkimi spalili mosty.
W połowie będzie pytał teraz Maciej Maciak.
Tak, a ja do drugiej z naszych pań, do pani Senyszyn. Ja się zastanawiam, co pani w ogóle tu robi. Bo pani powiela jakby kandydaturę pani Biejat, jest pani kobietą, jest pani z lewicy, a tak samo jak pani Biejat jest promotorką militaryzmu. Ja mam w związku z tym też do pani jako zagorzałej, e, e, takiej ściga- wojującej wręcz ateistki. Ile dywizji ma Watykan?
Ile?
I jakie ma wpływy na świecie? Ile dywizji ma Watykan?
Odpowiada pani Joanna Senyszyn.
No, przede wszystkim nie wiem, dlaczego pana tak dziwi kilkoro kandydatów po lewej stronie sceny politycznej, skoro po prawej jest ich kilkakrotnie więcej.
Oczywiście kandyduję, żebym miała na kogo głosować, dlatego że żaden z kandydatów mi się nie podoba i myślę, że mój pogląd podziela bardzo wielu wyborców. Kandyduję dlatego, że będę zwracała uwagę na kwestie, na które wielu kandydatów nie chce zwracać uwagi, bo są dla nich niewygodne. Kandyduję, bo jestem profesorką nauk ekonomicznych i w związku z tym będę wiedziała, jakie konsekwencje dla obywateli i obywatelek będą miały podpisywane przeze mnie ustawy. Myślę, że to świadczy w gruncie rzeczy o dobrze, że jest aż troje czy albo kandydatów lewicowych.
Trójka kandydatów. Bardzo dziękuję za odpowiedź. Pan Marek Jakubiak.
Maciej Maciak.
Proszę Państwa, wcale nie potrzeba podnosić podatków, żeby nam, obywatelom i przyszłym pokoleniom zrobić życiowe harakiri, bo można przecież brać kredyty. To potraficie jako dotychczas rządzący. Jak świat światem na wojnach zarabiali cwaniacy. Proszę Państwa, ten sprzęt wojenny, jestem w temacie z racji moich publikacji, to są zwykłe gnioty. Te ceny ferowane za, za te, za te graty są niewspółmiernie wysokie w stosunku do kosztów produkcji, szczególnie masowej. Porównywałem wielokrotnie różne produkty cywilne i wojskowe, niczym się nie różniące i to jest razy dziesięć. Chcąc tak uspokoić tych wszystkich, którzy myślą, że zlikwiduję armię, wystarczyłoby tylko wprowadzić przepis, który by dopilnował, że żadna sztuka amunicji czy czołg o złotówkę nie może być przepłacony i cwaniacy zrezygnowaliby z lobbowania wśród polityków w różnych państwach o sprzedaż broni i militaryzację.
Ponieważ jesteśmy w połowie, ja przypomnę.
Odbiorców. Pan Maciej Maciak, bardzo proszę.
Proszę Państwa, rzadko kto porusza w debacie publicznej, jakie są wymiary składek w takich krajach na przykład jak Wielka Brytania. Mamy tam mnóstwo Polonii, która musiała stąd wyjechać ze względu na wasze rządy i ludzie stamtąd mówią od sześćdziesięciu do trzystu złotych. Jeżeli w Wielkiej Brytanii można płacić takie niskie składki przy ich poziomie medycyny, to dlaczego my płacimy tak ogromne składki zdrowotne? Odpowiedź jest ukrywana, bo musimy tych czołgów nakupować. A w tym samym czasie Wielki Albion ma dwadzieścia haubic Krab, bo to jest to, ta sama haubica, to jest brytyjska haubica, to nie jest polskie, i armię o połowę mniej liczną. Dlaczego? Bo nie mają obciążenia składkami, które de facto nie idą na medycynę, a idą na zbrojenie po zęby. Więc oczywiście taka sama składka jak w Wielkiej Brytanii to jest maksimum i zaczynamy jakoś wychodzić z dołka.
Bardzo dziękuję.
Za odpowiedź Maciej Maciak teraz.
Przepraszam, pękam ze śmiechu. Bóg mi świadkiem, nie chciałem tego, ale y, te słowa, które wypowiada producent alkoholu, pan Jakubiak, Mamy jeszcze drugiego kandydata na prezydenta, producenta alkoholu. Mamy dwie osoby, których programy <laughs> zawierają reklamy lub zawierały. Mam talent, tam były w przerwach reklamy.
Panowie, bo ucieka czas panu Maciejowi Ma- Maciakowi.
To pan z panem Stanowskim porozmawia, panie marszałku.
To wyjaśnicie to sobie później. Proszę kontynuować.
Proszę państwa, to jest jakaś kpina. Proszę państwa, miasto Toruń wprowadziło uchwałą Rady Miasta, że ograniczają ilość koncesji na stacjach benzynowych w Toruniu alkoholu przynajmniej jakiś czas nie było. I Toruń nie jest źle prowadzonym miastem i y, żyje się tam znacznie lepiej niż w innych miastach. Oczywiście, że y, zakazałbym, gdybym miał takie moce sprzedaży alkoholu na stacjach.
Bardzo dziękuję za odpowiedź na pytanie. Teraz Karol.
Ja to pytanie mógłbym zadać chyba wszystkim uczestnikom wyścigu prezydenckiego. Szczególnie chciałem je zadać Sławkowi Mentzenowi, ekonomiście. Jak tam, jak tam sprawa doktoratu? Ale zadam panu Stanowskiemu, gdyż zauważył mnie. Reszta tańczy w swojej lidze, udają, udają, ale nie jako pytaniu, dobrze pan wie, o czym mówię. Udają, że mnie nie ma. Powyżej ilu procent P K B wydatków na zbrojenia niszczy to budżet państwa i państwo?
Bardzo dziękuję za pytanie. Przede wszystkim wcześniej zauważyłem pana, bo właśnie tak spodziewałem się, że może pan się czuć pominięty, a tymczasem zareagował pan pewną agresją i się zdziwił na, na, na moje pytanie. Rzeczywiście nie ma tu Sławomira Mentzena, bardzo nad tym boleję, nie ma tutaj pana Brauna, nad tym też boleję, nie ma tutaj pana Bartoszewicza, nie ma tu pana Włocha, nie ma tu kandydatów, zarejestrowanych kandydatów na prezydenta, bo żyjemy w państwie z dykty, które organizuje debatę prezydencką na ostatnią chwilę w sposób w zasadzie można powiedzieć skandaliczny. I dzisiaj łamiemy trochę wspólnie zasady demokracji, bo powinniśmy mieć wszyscy równe szanse w tym wyścigu. Niestety ludzie, których tu nie ma, już tych równych szans nie mają. Więc cieszę się, że wspomniał pan o osobach nieobecnych. Jeśli chodzi o procent P K B, to niestety pana zmartwię, bo wiem, że pan jest za tym, żebyśmy się maksymalnie rozbroili. Ja jednak jestem za tym, abyśmy się dozbroili i to znacząco, i pięć procent P K B to jest minimum, co powinniśmy wydawać na polską obronność.
Maciej Maciak, bardzo proszę.
Proszę państwa, z racji tego, że pan marszałek jest drugą osobą w państwie, a w mojej ocenie wypowiedział karygodne słowa typu groźby i obrazem w stosunku do prezydenta Federacji Rosyjskiej, mam takie pytanie. Czy jak, czy jak przyjdą, jak, jak, jak się zmieni kurs na dobre stosunki z Rosją, czy pan z tych słów o wdeptywaniu Putina w ziemię zapadnie się w ziemię ze wstydu?
Bardzo prosimy, czas na odpowiedź.
Jak to dobrze, że wreszcie pan otwarcie położył karty na stole i odsłonił twarz. Ja zrozumiałem pytanie. Pan się martwi o Putina, o jego dobrostan, o jego dobre imię, a ja się ma- martwię o te dzieci, które zostały zamordowane na placu zabaw w Krzywym Rogu kilka dni temu. Pan wie, ile one miały lat? Pan wie, kto to zrobił? Zrobił to Władimir Władimirowicz Putin, którego dobrego imienia teraz pan broni. Niech mi pan powie, czy pan bierze pieniądze od Putina, czy pan to robi jako wolontariusz, żeby prezentować, żeby prezentować Zbrodniarz wojenny.
Szanowni Państwo, to jest czas na odpowiedź Szymona Hołowni. Nie ma miejsca na ripostę.
Putin jest zbrodniarzem wojennym. Chcę to panu powiedzieć. Jest zbrodniarzem wojennym. Władimir Putin ma dzisiaj w kampanii prezydenckiej w Polsce swojego adwokata. Wszyscy państwo nie macie co do tego już dzisiaj chyba żadnych wątpliwości. Jeszcze raz pana pytam, Rosjanie panu płacą, czy jest pan wolontariuszem? Proszę odpowiedzieć. Ach tak. Ach tak, dziękuję bardzo, poradzę sobie. Utrzymywałem się dobrze przez kilkadziesiąt lat.
Bardzo dziękuję. Pan Karol Nawrocki.
W związku z tym, że pan marszałek, no co prawda rotacyjny, ale marszałek, czekam aż się y, ktoś inny pojawi, zarzucił mi poważne przestępstwo, iż jestem finansowany y, z kraju, y, z którego nie mogłem być finansowany, to ja odwzajemnię. Kiedy pan marszałek zacznie płacić podatki od książek, które były sprzedawane? Ja sam kupiłem we Włocławku, zapytałem o fakturę lub paragon i nie było drukarki fiskalnej. Kiedy zaczniecie wy politycy płacić podatki i, i przestaniecie okradać społeczeństwo?
Zarzuca mi pan jakieś oszustwa podatkowe, to proszę to udowodnić. To w takim razie proszę to, proszę to w takim razie udowodnić, ale nie, ale zaraz, proszę to udowodnić, to jest po pierwsze. Po drugie, nadal ucieka pan od odpowiedzi na podstawowe pytanie. Dlaczego pan nie rozumie, że wszystko, co jest dzisiaj dobre dla Rosji, jest złe dla Polski? Jest pan w stanie się pod tym podpisać, czy nie? Jest pan w stanie się pod tym podpisać, czy nie? Ach, tak. A, a słońcem kto jest?
Panie marszałku, odpowiadamy na pytanie, nie prowadzimy polemiki, bardzo proszę.
Władimir Władimirowicz? Oczywiście, przepraszam. W, ja podatki płacę w sposób skrupulatny i bez żadnych wątpliwości, tak? A kto ją sprzedawał? Ja sprzedawałem? Nie, absolutnie. Ja nie zajmuję się sprzedażą książek. Musiał mnie pan z kimś pomylić.
Panie marszałku, czas ucieka, a bardzo proszę, żeby pan nie przerywał panu marszałkowi.
Przeczytał pan chociaż tę książkę? A przeczytał pan książkę? A przeczytał pan książkę? Ojej, to po co pan kupował?
Panie marszałku, dziesięć sekund.
Zmarnowane pieniądze.
Osiem sekund.
Znaczy, no ja już chyba wyczerpałem temat i
Już pan, bardzo dziękuję. Myślałem, że pan chce wykorzystać ten czas do końca. A zatem pan Marek Jakubiak.
po co? Nie ma sensu.
Proszę Państwa, e, nigdy nie rządziłem Polską. To nie ja odpowiadam za tę sytuację, w której e, krwiopijcy udający krwiodawców w trakcie kampanii wyborczych muszą coś obiecywać. Skoro obiecują, znaczy, że tego nie mamy, prawda? To nie ja za to odpowiadam. Ja całe życie harowałem, płaciłem podatki, znosiłem różnego rodzaju kontrole. E, Żyłem jak zwykły człowiek, mimo że może i kiedyś mnie było stać na wyższy poziom. Doświadczyłem naszych wszystkich problemów. Odbyłem bardzo długą drogę edukacji i dziś patrzę na polityków partii telewizyjnych jako na słabe uszy. Proszę Państwa, uwierzcie w to, że da się poprawić naszą sytuację, że może być lepiej, ale potrzebujemy właściwego człowieka. Korporacje wiedzą, że konkretny człowiek jest potrzebny na funkcji decyzyjnej i odnoszą sukcesy. My też tak zróbmy. A jak nie będzie na kogo w drugiej, to nie idźmy na wybory.
Teraz Karol Nawrocki.
Dziś.